Kosmologia jednego z prymitywnych ludów mieszkających na terytorium dzisiejszej Mali jest doprawdy zdumiewająca. Plemię zajmujące się głównie uprawą roślin, które nazywamy w Polsce Dogonami, co około pięćdziesiąt lat zbiera się na rytuale, który ma upamiętnić przybycie na ziemię twórcy ludzkości, nazywanego bogiem Nommo. Na dodatek okazuje się, że to prymitywne plemię posiada zaawansowaną wiedzę z zakresu astronomii. Według mitologii Dogonów na ziemi pojawił się potężny bóg Nommo, który przybył z nieba na swoim fantastycznym statku i stworzył ludzkość na swoje podobieństwo. Dla naszej cywilizacji mitologia Dogonów zaistniała dopiero w latach dwudziestych ubiegłego wieku. Dopiero wtedy zostali oni odkryci przez Francuza Marcela Griaule, który studiował dokładnie wszystko na temat tej grupy etnicznej. To, co udało mu się zapisać, jest bardzo zaskakujące. Podczas rozmów z jednym z przedstawicieli starszyzny, Griaule usłyszał zaskakująco wiele szczegółów na temat budowy systemu gwiezdnego Syriusza. Dogoni nazywali tę najjaśniejszą gwiazdę nieba Sigitolo. Co jednak ważniejsze, już w latach trzydziestych dwudziestego wieku wiedzieli o tym, że oprócz Sigitolo, które my nazywamy Syriuszem A, jest też Potolo, czyli Syriusz B i Emmejatolo, a więc hipotetyczny Syriusz C. Oznaczałoby to, że Syriusz jest gwiazdą potrójną. Nasza nauka dopiero w tysiąc dziewięćset piętnastym roku doszła do tego, że może on być gwiazdą podwójną, a poszukiwania trzeciego Syriusza na razie spełzły na niczym. Skoro jednak Dogoni wiedzieli o tym, że dużego Syriusza co pięćdziesiąt lat obiega mały Syriusz, to oznaczałoby to, że ten prymitywny lud może wiedzieć o konstrukcji tego układu więcej niż dzisiejsi astronomowie. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku okazało się, że mogą oni mieć rację i wokół Syriusza A może się obracać Syriusz C, który dokładnie tak jak mówią legendy Dogonów jest większy niż Syriusz B, ale ciemniejszy od niego. Wszystko się zgadza, bo Syriusz C może być brązowym karłem o okresie obiegu sześciu lat. Co więcej, ci afrykańscy rolnicy przekazywali sobie z pokolenia na pokolenie zaawansowaną wiedzę na temat Układu Słonecznego. Wiedzieli na przykład o istnieniu pierścieni Saturna i o księżycach Jowisza. Nikt nie potrafi tego wyjaśnić, jak można było akumulować wiedzę na ten temat bez teleskopów. Europejczycy doszli do tego dopiero w szesnastym wieku. Średnia wieku wśród tych plemion to trzydzieści osiem lat, więc tym bardziej dziwi, że co pięćdziesiąt lat w dzień ustawienia się w jednej linii Ziemi Syriusza A i Syriusza B, co ustalają w tylko sobie znany sposób, organizuje się wielką ceremonię, podczas której ubierają się oni w specjalne maski i tańczą okolicznościowe tańce mające za zadanie odprawienie rytuału, którego elementy pokazują nawet jak Syriusz A i Syriusz B orbitują wokół siebie. Wszystko to brzmiało wtedy i nadal brzmi tak niesamowicie, że wielu z kolegów Marcela Griaule nie mogło uwierzyć w to, że wiedzę o skomplikowanej astronomii nie przekazał on sam. Francuza oskarżano o to, że wymyślił rzekomą mitologię Dogonów i nie jest to dowód na to, że w zamierzchłej przeszłości ktoś odwiedził przodków tego afrykańskiego plemienia, lecz raczej na szarlatanerię udającą antropologię. Jak jest naprawdę? Fakty chyba mówią same za siebie.